Szczęść Boże. Witajcie serdecznie w kolejnym dniu naszych internetowych rekolekcji. Dziś mamy znowu Ewangelię według świętego Łukasza, ale rozdział 8. Posłuchajmy. Była tam pewna kobieta, która od 12 lat chorowała na krwotok i cały majątek wydała na lekarzy, lecz nikt nie mógł jej uleczyć. Podeszła z tyłu, dotknęła frędzli jego płaszcza i natychmiast ustał jej krwotok. Wówczas Jezus zapytał, kto mnie dotknął? A gdy wszyscy się wypierali, Piotr powiedział: Mistrzu, tłumy cię otaczają, dotykają i cisną się do ciebie. Lecz Jezus rzekł: Ktoś mnie dotknął i poczułem, że moc wyszła ze mnie. Wtedy kobieta, widząc, że nie zdoła się ukryć, drżąc podeszła, upadła przed nim wobec całego ludu, opowiedziała, z jakiego powodu go dotknęła i że natychmiast została uzdrowiona. On zaś jej powiedział: Córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Idź w pokoju. Dziś czytamy <clears throat> Ewangelię o pewnej kobiecie, której nie znamy imienia. A więc znowu tutaj mamy zaproszenie do tego, żeby zobaczyć w tej kobiecie samego siebie. Tematyka tych rekolekcji dotyczy naszego rozbicia, bo jak wiemy, każdy z nas albo aktualnie doświadcza jakiegoś rozbicia, albo doświadczał. I Wielki Post nas zaprasza do tego, żeby spojrzeć w głąb serca i zobaczyć, co prowadzi do naszych rozbić, które Bóg pragnie uzdrawiać w nas. Ja tam też podałem ten przykład, ten obraz tego rozbitego szkła, z którego Bóg tworzy piękny witraż, piękny witraż, kolorowy witraż. Bóg pragnie na nowo przywracać nam życie, bo przez grzech my to życie tracimy. Ta kobieta nie ma imienia, tu chodzi o każdego z nas. Dziś spotyka się Jezus z kobietą, w następnym odcinku będzie spotkanie, jak dożyje, Jezusa z mężczyzną, pewnym tajemniczym mężczyzną. Dziś mamy kobietę. Jej cierpienie było okropne. 12 lat strasznego cierpienia. Poważna choroba. Tu nie chodzi o miesięczny upływ krwi, jak w przypadku każdej kobiety.
Tu chodzi o coś więcej. Chodzi o poważną chorobę. Ona była w oczach ludzi nieczysta przez 12 lat. To znaczy, każda rzecz, której się dotknęła, była nieczysta. Każda osoba, którą dotknęła, stawała się nieczysta. I tak dalej. Nie mogła nikogo dotknąć, nie mogła nikogo przytulić, nie mogła nikogo pocałować. Nie mogła mieć męża, nie mogła mieć dzieci. Ludzie ją omijali szerokim łukiem, jak to było ostatnio. Ona w pewnym sensie jest kimś takim pobitym, który leży na wpół umarły, którą to Samarytanin zauważył. Tak samo my jesteśmy kimś takim pobitym. Jak ona się musiała czuć? Była jak trędowata. Ale usłyszała, że jest ktoś takiego jak Pan Jezus i wiedziała, że On aktualnie przebywa w jej wiosce. I mamy taki obraz. Jezus idzie środkiem tej wioski i duży tłum ludzi napiera na Niego. Każdy chciał Go dotknąć. Musiał się przeciskać przez ten tłum. I nagle poczuł, że ktoś go dotknął. Piotr mu mówi: wszyscy cię dotykają, a ty pytasz, kto mnie dotknął? Tak go zapytał Jezus, kto mnie dotknął? Mistrzu, tłumy cię dotykają. Dlaczego pytasz o to? To pytanie było nie w 5, ni w 10. Dziwne było to pytanie. Trzeba sobie to wyobrazić. Duży tłum napiera na mnie. Wszyscy mnie dotykają. Muszę się przeciskać przez ten tłum. A on w pewnym momencie przystanął i mówi, pyta, kto mnie dotknął? <laughs> Coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak. Piotr mówi, wszyscy cię dotykają. A on mówi, drugi raz mówi, ktoś mnie dotknął i poczułem, że moc wyszła ode mnie. A kto to był taki, kto mówił o jakimś dotyku, że nie wolno czegoś dotykać, jakiegoś drzewa? Bóg nam zabronił nawet dotykać tego drzewa, spożywać owoce, a nawet go dotykać ten ktoś dodał niepotrzebnie. Mamy tu kobietę. Tak naprawdę chodzi o ciebie i o mnie, ale mamy tu kobietę. I Jezusa, który poczuł się dotknięty, ale nie w tym sensie negatywnym. Nieraz nasze rany są właśnie dlatego, że ktoś poczuł się źle dotknięty, raniąco dotknięty. Tutaj mamy Jezusa, którego wszyscy dotykają, a on nagle stanął i mówi, ktoś mnie dotknął.
Jeszcze raz. Ktoś mnie dotknął. Jak dotyk jest bardzo ważny. Ta kobieta od 12 lat nie doświadczyła dotyku. 12 lat. To było jej cierpienie. Ta choroba, upływ krwi, na pewno to nie było nic przyjemnego. Ale kto wie, czy jeszcze większym cierpieniem nie było właśnie to, że nawet nie mogła nikogo, ani nawet niczego dotknąć. Miała wrażenie, że ona jest zła, że coś w niej jest, że ona sama jest grzechem i wszystko, co wokół niej, z jej winy wszystko jest grzechem. Ktoś by powiedział, chore myślenie. Chore, no tak. Ale to nie była jej wina. Potwornie cierpiała przez 12 lat. Potwornie. O, ktoś do mnie pisze, ale nieważne. Jezus poczuł się dotknięty. Poczuł dotyk. Ona poczuła dotyk, choć dotknęła tylko frędzli jego płaszcza. Nawet nie dotknęła jego skóry, jego ciała. Ona dotknęła końcówki jego płaszcza. Ludzie go dotykali, jego ciała dotykali, ale nie powiedział, nie zapytał, kto mnie dotknął. Ale kiedy ona dotknęła końcówki, tam gdzieś może na dole, końcówki materiału i to go zmroziło. Zatrzymał się i pyta, kto mnie dotknął. Piotr mówi, no co ty mówisz? Wszyscy cię dotykają. A on mówi, nie, ktoś mnie dotknął. Wystarczy go dotknąć końcówki. Ale w czym, o co chodzi? On to później powie, twoja wiara cię uzdrowiła. Twoja wiara w to, że ja mam moc, żeby cię uzdrowić, żeby twoje rozbicie na nowo uzdrowić. Każdy dzień z tych 12 lat był dla niej jak jeden kawałek szkła rozbitego, który ją ranił. Każdy dzień był dla niej raniący. Każdy człowiek, który dotknie szkła w taki sposób, że szkło go porani, czuje ból. Każdy dzień w jej życiu był jak mały kawałek szkła, który ją ranił. I to trwało 12 lat. I nagle doświadcza ona dotyku. I on doświadcza dotyku. Ona nie miała prawa tego zrobić. Już dlatego, bo ona musiała przeciskać się przez ten tłum. Ona nie mogła tego zrobić, ale zrobiła to. A już tym bardziej nie mogła dotknąć Pana Jezusa, a zrobiła to. Dotknęła tylko końcówki Jego szaty.
I poczuła, że w jednej sekundzie została uzdrowiona, a Jezus poczuł, że moc wyszła od Niego. Wiara. Wiara w to, że Bóg może mnie na nowo poskładać, jest tak potężna, że w pewnym sensie nawet Bóg tego nie kontroluje. To biorę w podwójny cudzysłów oczywiście, ale tu widzimy, że On zobaczył, poczuł, że moc sama wyszła od Niego. On nie powiedział, dobra, bądź uzdrowiona. On zobaczył, że moc wyszła od Niego już. Chodzi o wiarę. Jaką potężną moc ma wiara, że nawet Bóg nie panuje nad tym. <laughs> Nawet Bóg nie panuje nad tym. My widzimy nasze rozbicie. I to nie jest nic przyjemnego. Nieraz to trwa bardzo długo, może nawet ktoś 12 lat przeżywa jakieś cierpienie, niemałe cierpienie. I męczy się z tym. Ta kobieta szukała pomocy u lekarzy. Ona wydała cały majątek, wszystko wydała, nic jej nie pomogło. I nikt jej nie pomógł. Wielu z nas szuka pomocy wszędzie. I nic nie pomaga, bo ludzie nie pomagają. Bo tylko Bóg może uzdrowić duszę. Nawet żaden psychiatra, psycholog, terapeuta, nikt nie może. Nikt. Ich praca jest ważna. Praca terapeutów jest ważna. Też korzystałem kiedyś nie z terapii, ale z takich, czy w szkole formatorów, czy sam chciałem kilka takich rozmów. Ale są takie choroby, takie rozbicia, które tylko Bóg może naprawić. Te rozbicia, które są wynikiem naszych grzechów. Tu terapeuta nie pomoże, ani psycholog, nawet ten najlepszy. Tu już nie pomogą. Żaden lekarz nie pomoże. Bóg się zadziwił, jak wielką wiarę ma ta kobieta, że zobaczył, że jego moc sama wyszła od niego. Potem ją zawołał, ona się bała, bardzo się bała przyznać do tego, co zrobiła. Ale Jezus chciał, żeby to ludzie zobaczyli i żeby przykład tej kobiety, jej wiary posłużył każdemu. Wtedy, także Jairowi, żeby dalej wierzył, że córeczka jego żyje i przeżyje. I także nam, kiedy czytamy tę Ewangelię, to też nam jest potrzebne. Nazwał ją córką, nie przyjaciółką, koleżanką. Nazwał ją córką. Twoja wiara cię uzdrowiła, idź w pokoju.
Nie jest łatwo spojrzeć w głąb serca i zobaczyć swoje rozbicie. Jest to nieraz trudne. I tam również kryje się wiele cierpienia, wiele naprawdę dobrych chęci. Ale czasem jesteśmy bezradni. Pewne zranienia może uleczyć tylko Boże miłosierdzie. I w Wielkim Poście otrzymujemy taką Ewangelię. Ja ją wybrałem, ale miałem prawo do tego. <laughs> Dlatego, że ona mi też pomaga. Miałem wiele tekstów do wyboru, ale wybrałem akurat ten tekst, bo on też mówi o moim życiu. Nie wchodzę w żadne szczegóły, ale mówi o moim życiu. I ja wierzę, że mówi też o twoim życiu, o twoim rozbiciu. Dziś już nie czytamy przypowieści. Dziś czytamy o konkretnym wydarzeniu. I tak samo może być w twoim życiu takie konkretne wydarzenie, które nie będzie bajką albo przypowieścią, ale będzie konkretnym spotkaniem mojego zranionego serca, zranionej duszy z Bogiem, który nie potrafi znieść tego, że coś wypływa z nas, życie z nas wypływa. Ta krew symbolizuje życie, które nam ucieka. My szukamy pomocy tam, gdzie jej nie otrzymamy. Tylko Bóg może nas uzdrowić, naszą duszę. Tylko Bóg. Nie wiem, co konkretnie do ciebie ta Ewangelia mówi, bo ona zawsze chce trafić i trafia do serca człowieka. Ja wiem, co ona mi mówi na dzień dzisiejszy. A ty wiesz, co mówi tobie. Co mówi o tobie i co mówi tobie. Bo Biblia zawsze mówi osobiście do każdego z nas. Przyjmij tę Ewangelię dziś, kiedy to oglądasz. Pomyśl o twoim rozbiciu, bo być może nosisz tak jakieś rozbicie. Być może nosisz. Wielu z nas nosi i ja noszę. I być może też ty nosisz jakieś rozbicie. Córko, synu, mówi dziś Biblia, mówi dziś Pan Bóg przez Biblię. Twoja wiara w moje miłosierdzie uzdrowi cię. Tylko przyjdź. Nawet gdybyś miał przeciskać się przez tłum, przez bardzo wiele trudności, zniechęceń, przeciskaj się, przyjdź, a dostąpisz uzdrowienia. Doświadczysz uzdrowienia. I Bóg mówi, ja będę mógł wtedy na nowo Cię poskładać, Twoje rozbicie i dać Ci bardzo głęboki pokój i radość. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem.